Od dłuższego czasu pojawiają mi się pytania w głowie, takie jak dlaczego gry są drogie, co wpływa na słabą jakość gier, dlaczego wiele gier staje się klapą i czy jest z tego jakieś wyjście. Te wszystkie pytania zaczęły się od 2019 roku, kiedy na rynek pojawił się Game Pass i w ogóle spopularyzowało się usługi abonamentowe do gier. Początkowo nie interesowałem się tym, myślałem, że jest to chwilowy trend i ludzie o tym szybko zapomną. W tamtym momencie ludzie też lubili mieć gry na własność, był o wiele większy dostęp do gier fizycznych oraz Microsoft nie kupował studiów na tak dużą skalę, jak robił to w latach późniejszych. I to wszystko sprowadza się do pytania, czy Game Pass to twór niszczący branżę gier? Czy Game Pass to rak branży? Ale dobra, zacznijmy od początku. Czym jest Game Pass? Game Pass jest to usługa, która daje dostęp do katalogu gier oraz premier za określoną kwotę miesięcznie. Repertuar ten zmienia się z czasem. Gry są dodawane i usuwane tak samo jak w Netflixie. Warto dodać, że z artykułu Eurogamer z usługi korzysta aż 34 miliony graczy, którzy stale opłacają abonament w 2024 roku. Dla porównania w 2022 było to tylko 25 milionów. Jest to wzrost o 36%. Pierwszą rzeczą, jaką mogę zauważyć po tych 6 latach, jest spadek jakości gier. Uważam, że wynika to z braku motywacji zespołów, które tworzą te gry, ponieważ wiedzą, że nie muszą one sprzedać gry, a tak naprawdę muszą one sprzedać się do katalogu. Muszą one dobrze być reklamą tak naprawdę katalogu, dlatego jakość tych gier nie musi być tak wysoka jak kiedyś. I no widać to po prostu po ostatnich tytułach, które wychodzą. Twórcy gier wiedzą, że ich gra nie musi osiągnąć dużej sprzedaży, aby opłacić się, bo i tak dostaną dochód ze subskrypcji albo z tego, jaki podpisali umowę. Może to wpłynąć na obniżenie starań w tworzeniu jak najlepszej wersji gry. Dobrym przykładem jest tutaj Redfall, gdzie było sporo błędów technicznych, sporo irytujących rozwiązań i niedoróbek, brak możliwości ulepszenia broni, zmiany celowników, kiepska interakcja z NPC, powtarzalny szablon misji, czy brak poczucia rozwoju postaci i znajdowania istotnych nagród. Ta gra tak naprawdę była dużym niewypałem i teraz prawie nikt w to nie gra. Innym przykładem jest tutaj Starfield, gdzie skarżyli się gracze na brak płynnej eksploracji kosmosu, nudne generowane proceduralnie planety, drewniane animacje i przeciętna walka, problemy techniczne i optymalizacja, słaba imersja i interakcja z NPC, rozczarowujący system frakcji i całego schematu RPG-ów, skomplikowane i czasochłonne menu ekwipunku i interfejsu, brak pojazdów do eksploracji planet, oczywiście teraz jest już dodane, ale na premierę tego nie było. No i oczywiście fabuła w ogóle nie była angażująca, nie było czegoś takiego, że chciałeś robić dalej i tak naprawdę już po pierwszych godzinach bardzo ci się nudziło. Te gry stworzone są pod każdą grupę graczy, przez co upraszczane są mechaniki, nie zwraca się już na fizykę w grach, Są to małe rzeczy, które naprawdę cieszą oko, kiedy można coś zrobić. Najważniejszym aspektem jednak jest błędne zrozumienie podstaw gatunkowych danej gry.
Dobrym przykładem jest tutaj Avowed, gdzie rozwój postaci nie miał wpływu na dialogi, nie istnieje coś takiego jak okłamanie, zastraszanie, perswazja. Wszystko jest z góry ustalone. Kompanii są płytcy, ich historia nie wnosi nic nowego do historii, czasami są robieni na siłę. Brak identyfikacji klasowej, wybór perków składa się do tego, że grasz hybrydami, a nie tylko jedną klasą, chyba że zmienisz typ broni. Brak wymogów na przedmiotach, czarach i innych elementach.
Kolejną rzeczą jest przesunięcie nacisku na usługę zamiast na produkt. Kiedyś gry były traktowane jako pełnoprawny produkt, które miały swoją wartość i wyróżniały się na tle innych. Teraz Game Pass zmienia ten model, liczy się usługa, a gry są tylko jego częścią. Microsoft dba bardziej o utrzymanie graczy w abonamencie niż o sprzedaż konkretnych tytułów. Efekt? Mniej dopracowanych gier, więcej zapychaczy do katalogu. Gry są zaprojektowane tak, by trafiać do szerszej publiczności, zamiast skupiać się na konkretnych grupach graczy. Upraszczane są mechaniki, mniej skomplikowane systemy. Można wiele wymieniać tytułów, które były niedopracowane: The Outer Worlds, Redfall, Sea of Thieves, Senua Saga Hellblade 2, Starfield czy ostatnio Avowed. Są też gry, które nie są ze stajni Microsoftu, ale są też twarzą Game Passa i takim właśnie był Stalker 2, który no nie był dopracowaną produkcją na premierę i dalej się boryka z wieloma problemami. Rzeczą, jaką najbardziej odczuwamy, jest drożejące gry. Ceny gier nie są adekwatne do tego, co oferują, jaką jakość prezentują. Różnica cen między abonamentem a grą sprawia, że zakup gry przestaje być opłacalny. Powoduje to, że gracze są coraz bardziej skłonni kupić abonament. Oddaje to statystyka w Polsce. W 2022 roku 45% graczy w Polsce posiadało model subskrypcyjny. Drożejące gry też mogą wpływać na innych deweloperów, którzy są bardziej skłonni podnosić swoje ceny gier, patrząc na to, że jego konkurencja też to robi, więc oni też mogą.
Dużym zagrożeniem jest fakt, że Microsoft
Przejmuje wiele studiów, a część z nich zostaje zamknięta po nieudanych premierach. Takie losy spotkały Arkane Austin, który jest odpowiedzialny za Prey, Deathloop, Redfall, Tango Gameworks, który stworzył The Evil Within 1 and 2, Red House Studios, odpowiedzialny za wsparcie przy The Elder Scrolls Online, Lionhead Studios, twórców Fable, Ensemble Studios, twórców pierwszych Age of Empire, czy Alpha Dog Studio. Aktualnie Microsoft posiada 40 studiów i podstudiów, więc skala problemu może się zwiększać. Game Pass może potencjalnie wyeliminować średnich i małych deweloperów. W miarę jak Game Pass zyskuje popularność, średnie i mniejsze studia mogą coraz trudniej sprzedawać swoje gry, ponieważ oferowanie abonamentu staje się coraz bardziej atrakcyjne w porównaniu do pojedynczych gier.
Przykład? Małe studia mogą mieć problem z konkurowaniem z dużymi grami wydawanymi w Game Passie, a niektóre z nich mogą nawet zostać zmuszone do sprzedaży swoich gier do Game Passu w zamian za niższe dochody, co w dłuższej perspektywie wpłynie na ich przetrwanie. W przypadku Game Passa gry, które trafiają do usługi, mogą nie osiągać odpowiedniej liczby sprzedaży. To może skutkować zniknięciem mniejszych twórców z rynku, ponieważ nie mogą oni konkurować z gigantami, którzy dostarczają masowy dostęp do gier w zamian za subskrypcję. Game Pass powoduje, że powoli jest stagnacja w branży. Gry są tworzone w bezpieczny schemat, co może hamować innowacyjność w grach, dlatego gry są coraz bardziej podobne do siebie. Gry są robione pod każdy rodzaj graczy, a nie pod konkretną grupę graczy. To nie jest to dobre. Dobrym przykładem jest Diablo, kiedy gra miała być tworzona dla wszystkich rodzajów graczy i tak naprawdę z hack and slasha, który miał być grą dekady, stał się pośmiewiskiem. I ostatni Path of Exile pokazał, jak się naprawdę robi prawdziwe hack and slashe. Czy też Obsidian, który tworzy nowego The Outer Worlds, który będzie i tak kopią pierwszej części i nie będzie to rewolucyjny RPG z niesamowitą historią i angażującymi bohaterami. Albo ostatni nowy Doom zapowiedziany, który wszyscy się nim jarają, ale tak naprawdę jest to kopia z 2016 roku w innych paletach barw. Te gry są tworzone jako reklama abonamentu, a nie jako pełnoprawny produkt. Warto o tym pamiętać. Mimo wszystkich wyzwań, jakie niesie za sobą model subskrypcyjny i zmian w branży, istnieje światełko w tunelu. Gracze są coraz bardziej poirytowani powtarzającymi się schematami i słabą jakością gier, co zmusza studia do refleksji nad tym, co tak naprawdę liczy się w procesie tworzenia gier. Jest to pozytywny krok ku bardziej dopracowanym i nowym tytułom. Widać już pierwsze efekty. Deweloperzy zaczynają bardziej świadomie podchodzić do terminu wydawanych gier, a same gry są zapowiadane bliżej daty premiery, aby uniknąć obietnic, których nie da się dotrzymać. Najlepsze mają studia, które tworzą gry pod konkretne grupy graczy, ponieważ mogą łatwiej dostarczyć produkt, który sprosta oczekiwaniom. Dobrym przykładem jest tutaj Path of Exile czy ostatni Baldur's Gate 3. Pokazuje to, że możliwy jest sukces, jeśli twórcy pozostaną wierni swoim wizjom i nie ulegną presji masowej produkcji.
To już wszystko w tym materiale. Jeśli jest coś, z czym chcielibyście się podzielić, napiszcie komentarz. Na pewno wywiąże się fajna dyskusja. Trzymajcie się, do następnego.